Cześć! Jeden z najważniejszych dni wiosennych się odbył w sobotę. Nagrody Rulera, wiosenna, Golejewka i Jaroszówki. Było widać, że dopisała i publiczność, i konie. Niestety nie dopisał tylko stan bieżni. Już się zastanawialiśmy w sobotę, czy wycofywać konie, bo niestety bieżnia betonowa i do mnie nie docierają żadne tam tłumaczenia, że jest ok, czy nie jest ok, czy coś tam się zepsuło, czy nie zepsuło. W tragicznym stanie była bieżnia wyścigowa. My nagrywamy materiał we wtorek. Ja po sobocie mam 3 kulawe konie. Jeszcze nie wiemy, jak to się skończy. Generalnie czekamy na weterynarza i prześwietlenia i zdjęcia. I no co tu można powiedzieć? Katastrofa. Najlepsze konie, jakie się ścigają w Polsce, zostały przyciągnięte po tym betonie. Mnie to śmieszy, jak wy się wszyscy cieszycie, rekordy torów, jakieś nowe wyniki i tak dalej, i tak dalej. To koniec trzeciej grupy, pół sekundy wolniej od rekordu toru. To jest katastrofa dla tych koni, dla ich nóg. I no właśnie, to najgorsze, że najlepsze konie z poszczególnych roczników musiały przejść przez taką gehennę. No, dotrwaliśmy do tej soboty. Omawiamy tylko sobotę, bo z niedzieli miałem 2 konie, wycofałem te konie i nie chciałem już. Wiadomo było, że niedziela jeszcze bardziej będzie twarda niż sobota, bo tak zawsze jest. I śmieszne jest, że <laughs> to jest jak w Misiu Barei. Zmierzyliśmy stan toru 3-1 i co pan nam zrobi? <laughs> No nic wam nie zrobię. Chodzili trenerzy, chodzili wszyscy i po prostu wyglądał ten tor tragicznie. No i właśnie jestem ciekawy, ile po tej dwudniówce koni się wykruszy, bo na pewno się coś wykruszy. Ja bym tylko chciał, żeby te nasze doszły jakoś do siebie w najbliższym czasie i żeby mogły dalej biegać. Dobra, koniec marudzenia. Omawiamy Wyścigi. Zaczęliśmy w pierwszym wyścigu w handicapie na 1800. No i tak fajnie, bo Merkury poprowadził dla Firsigla. Wydawało się, że ten Firsigel tu powinien sobie dać radę, ale no niestety zabrakło mu trochę. Widać, że to jest taki mało waleczny koń, zaczął się chować w końcówce za przeciwnika i może jakby się nie chował, to by miał szansę wygrać ten wyścig, ale widać, że mu będzie ciężko, bo mu głowa przeszkadza, nie jest ambitny, nie jest waleczny i no, musimy się zastanowić nad wykastrowaniem go, bo inaczej pewnie nie pociągniemy. No i następny wyścig Wedding Ring, no też ona lubi miękki tor i no trochę za ofensywnie pojechaliśmy i końcem stanęła i taki zrobił się mocny wyścig. Te wszystkie konie, co z tyłu sobie siedziały, to przyszły później na rozgrywkę i jak było widać, no rekord toru padł i no właśnie ciekawe, jak zapłacą te konie wszystkie za takie ściganie się po takiej szybkiej, twardej bieżni. No niestety szybkość niszczy te nasze konie. No i w nagrodzie Jaroszówki jakby można, jakby no nie było wyjścia. Blizbor musi iść z przodu i jakby musi walczyć. Nie ma jakiejś błyskotliwej przerzutki, on jest taki twardy, mocny i można powiedzieć, że super wyścig zrobił. No. Też można mieć tam parę zastrzeżeń, bo tam się trochę wyginają na prostej, ale on zawsze tak robi. Że pierwsze miejsce, trzecie miejsce nie jest wcale takie złe. Jakby wcześniej mówiliśmy, że z pokorą podchodzimy do tych wyścigów najważniejszych i cały czas patrzymy to, co jest przed nami. No. Nagroda Rulera, mieliśmy dwa konie, The Clash, no trochę tam położył się w maszynie, praktycznie on leżał aż do startu. Nasz żokej był niegotowy, żeby brać udział w ogóle. Nie wiem, czy w normalnym kraju nie powinien być falstart po czymś takim, gdzie koń leży do samego końca i nie chce wstać. Obsługa jakby nie reaguje na to wszystko i koń praktycznie, nasz dżokej bez strzemion ruszył i tam się zbierał po drodze i no tak pechowo. To jednak 13 maja to jednak 13 dla nas chyba pechowa. I Red Hot Chili Lewy, no nawet nieźle biegał i tam się zbierały, to szybkie te wyścigi były.
Red Hot Chili Lewy znowu gdzieś tam blisko, no ale nie punktował. I też jakby zweryfikujemy swoje plany co do tych wszystkich koni. Na pewno i dla jednego, i za drugiego było trochę za krótko. No ale liczyliśmy, że ten klasz jakby może dobrze przyjął i z końmi ruszył, to może by gdzieś tam się policzył. A tak to straciliśmy jakąkolwiek szansę już zaraz po starcie. A we wiosennej Black Angel też źle nam ruszyła, Szachrajka za to ruszyła super. To też można tak powiedzieć pechowe te wyścigi dla obydwu naszych klaszy, bo Szachrajka wycofana do tyłu, później jechana do przodu i to w ogóle jakby było trochę bez sensu. Black Angel została. W maszynie ona za bardzo nie lubi w koniach galopować i już tak było widać na zakręcie, nie chciała się przeciskać, iść do tych koni. Ma możliwości, ale to jeszcze zarówno jedna, jak i druga mają jakby mało doświadczenia. Black Angel to był trzeci start, dla Szachrajki czwarty i to tak jakby w życiu oczywiście. I to te konie muszą się jeszcze nauczyć. Najważniejsze, żeby były zdrowe i to może je zobaczymy w kolejnych startach, jak będzie wszystko ok. No i Johnny Double to też nie koń nie na taką bieżnię, on nie ma szybkości, nie umie jakby tak szybko przebierać nogami po takim nośnej bieżni, także jesteśmy zadowoleni do trzeciego miejsca i jakby ten dzień zakończyliśmy trzema trzecimi, jednym drugim, także nie jest źle, i jednym czwartym. To wcale nie było tak tragicznie. No. Niedzielę odpuściliśmy, tak jak już mówiłem. Szkoda nam było tych koni na ten beton. I śmieszne jest to, że ja wycofuję te konie, za zapis muszę zapłacić i za wycofanie muszę zapłacić. I jeszcze jest taka klauzulka, którą podpisujemy, że organizator nie bierze odpowiedzialności za kontuzję i za jakieś urazy koni. I praktycznie bezkarnie podchodzą do tego. Bezkarnie, nieodpowiedzialnie i no nie ma innego wyjścia. Ja na pewno, jeżeli będzie na następny weekend tor taki twardy jak był teraz, to tak samo wycofam wszystkie konie.
I będę wycofywał, aż ten tor będzie normalnie wyglądał, bo to nie ma sensu, szkoda koni. I no przykre jest to, że nikt się tym nie przejmuje, tak prawdę mówiąc. Wszyscy sobie to lekceważą. Mówią, że jest to lane, lany jest ten tor. Gówno jest lany. Po prostu jest za mało podlewane. Niewydolne są te wasze pompy i możecie sobie opowiadać to, że jest lany. Może być i nie lany, ale niech będzie miękki. To mnie to nie obchodzi, jaki to ma być. Wy się tym zajmujecie, a swoim podejściem szantażujecie trenerów i właścicieli, żeby brali udział w tym cyrku, który jest cyrkiem niebezpiecznym. No dobra, gadamy już teraz, co będzie. Wczoraj padał deszcz, ma padać w środę. No to może ta bieżnia się zrobi jakaś elastyczna, bo tu mamy debiuty i też fajne konie na przyszły tydzień. I w pierwszym wyścigu w sobotę już pobiegnie nasza rabka taka, ona trochę jest jeszcze gruba, Formuła MS się nazywa. No ale jakoś sobie tam daje radę, robi postępy. Na pewno będzie ciężko tu zaistnieć w pierwszym starcie, bo na pewno brakuje jej takiego wybiegania, wygalopowania po tej zielonej bieżni. A jak już będzie szybka bieżnia, no to na pewno i będzie ciężko się tam odnaleźć. A w drugim wyścigu Zirael, która ostatnio wygrała, właśnie fajnie, bo pojedzie ten sam jockey na niej, z handicap i pobiegnie The Residence, który zaczyna dopiero przygodę. A dlaczego zaczyna? To powiedziałem już wcześniej, że będę przypominał za każdym razem, bo został zlikwidowany wyścig, gdzie ja zapisałem dwa konie, nikt mnie o tym nie poinformował i mogłem uratować ten wyścig, ale niestety nie udało się i koń 20 maja dopiero debiutuje, bo czekał na swój wyścig, który się... Dziękuję za życzliwość totalizatorowi, że dba o konie, o trenerów i taką łatwą ręką skreśla wyścigi, także oby tak dalej. Mam nadzieję, że do wyborów i po wyborach się to wszystko zmieni, bo dalej to tak nie może wyglądać. Dobra, i teraz drugi wyścig.
Czwarty wyścig, sorry, drugiej grupy. Pobiegnie ten sam zestaw co 3 tygodnie temu. Tam najlepiej biegał Caro Giorgio, który był drugi, Canakore była czwarta, a Elwas była tam ostatnia, zerwała podkowę po starcie. Miejmy nadzieję, że teraz nie będzie takich przygód i pobiegną te wszystkie nasze konie. Na pewno Elwas, no, jak pobiegnie na takim poziomie, do którego nas przyzwyczaiła, to powinna być tu w rozgrywce. To jest dla niej dystans taki 1300, 400, 600, to jest dla niej dobry dystans. Tak samo Caro Giorgio chyba też woli trochę krócej. Canakore też, no dobre wagi mamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przebiegane konie i powalczymy tutaj. Trzech jeźdźców młodych, ambitnych. No, będzie fajny wyścig. Także jestem pełen nadziei. No i nagroda Pamira, gdzie pobiegnie nasz taki Fidem, który w pierwszym starcie zrobił kapitalny wyścig i też już tu się spotka z czołówką derbową, derbowego rocznika i praktycznie już będą tutaj przetasowania. To jest taki wyścig przygotowawczy do Janowa i mamy nadzieję, że on się jakoś tutaj pokaże z dobrej strony i że jakby będzie warto go zostawić w tym zapisie do derby. No i ostatni koń, jaki pobiegnie w sobotę, to jest Montenegrina, która zadebiutowała też w takim szybkim wyścigu na 1400 metrów. Teraz będzie jej łatwiej, 1800, drugi start, no ale tam były wszystkie konie debiutowały, tu są już naprawdę niezłe konie i no ale nasza powinna zrobić postęp, gdzieś powinna być dużo bliżej niż w tym debiucie i nawet jak tu biegną dużo lepsze konie, to się tam gdzieś powinna koło 5. miejsca, myślę, zakręcić, to już byśmy byli bardzo szczęśliwi. I kończymy na tym sobotę i niedzielę zaczynamy w pierwszej gonitwie Farhatem i freestylem. Tam będzie na Farhacie zmiana jazdy, bo Marcel Zolczubekow jedzie do Wrocławia na wyścigi i tutaj musimy zrobić zmianę na Farhata. Z tej samej stajni pobiegnie freestyla. Farhat tam trafił w pierwszym wyścigu na mocnych rywali, tu ma trochę łatwiej, także może jakieś płatne miejsce wywalczymy. Freestyla też tak, no pierwszy start jej się też nie złożył, tam została wypchnięta przy kanacie.
na koniec stawki. Już ciężko jej tam było zafiniszować, także tak nie wiemy sami, w jakiej ona jest też dyspozycji. To też jest dla nas ważny wyścig, żeby wiedzieć później, jaką ścieżką ją dalej prowadzić. No i w drugim wyścigu jest <laughs> największy wynalazek tej dwudniówki, czyli taką sprinterkę, wydaje się taką jednostronną sprinterkę, bo ona zasuwa jak taka trochę opętana zawsze i teraz <laughs> pobiegnie 2 kilometry, ale to kwestia, myślę, ułożenia się jej w wyścigu. Jeżeli się tam ułożymy gdzieś za końmi, to jak ma trochę szybkości, to może gdzieś tam zafiniszować i to taki fajny wyścig handicapowy. No, po wagach to wychodzi, że ona tu powinna być faworytką, ale jest to eksperyment. Ona najdalej chyba biegała dwulatką 1300 czy 400, także no, nie jest to duży przeskok i sam jestem ciekawy. Może się okaże, że to kobyła w dystans i na San Leisure. <laughs> Tego nikt nie wie. No i w czwartym wyścigu Alice Glorie pobiegnie. No pierwszy wyścig miała fajny, tak było widać, że on lekko zatkało, ale walczyła tam dzielnie i myślę, że teraz powinna też tak dobrze biegać. Właśnie fajnie się wygląda po zimie, się trochę poprawiła. Robi tu taki lightowy trening, także może tutaj trochę nam powalczyć. I dzień kończymy w szóstej gonitwie Serpentation. No i biega z tymi prawie samymi końmi co ostatnio. I powinien też w drugim starcie się poprawić. Ja tak mówiłem właśnie, że te nasze w drugim starcie się poprawią, ale to też zależy właśnie od stanu toru. Jak będzie szybki tor, taki twardy, to te nasze konie nie dadzą rady sobie po takim twardym torze. I nie wiem, z czego to wynika, może z tego, że się boją, kurczę, biegać tak po takim betonie. I nawet ci moi dżokeje, którzy jeździli w sobotę na tych naszych koniach, mówili, że te konie inaczej galopują, że tak jak obawami. I może dobrze, że tak się nie eksploatowaliśmy ich mocno.
Bo śmieszne jest to, że na przykład jeszcze powiem taką jedną dygresję, że wszyscy tam mówią, a dżokeje chwalą bieżnię. No kto chwali tą bieżnię? Ja całą sobotę spędziłem na dżokejce właśnie z dżokejami. I tam nikt tej bieżni nie chwalił. Wszyscy mówili, że jest twarda, betonowa. I może to wynika z tego, że nie chcą przykrości robić organizatorom. Proszę zrobić anonimową ankietę, który z dżokei chwalił w sobotę lub w niedzielę bieżnię. Się okaże, że zero. Także proszę sobie nie zakłamywać rzeczywistości, że jest pięknie, cudownie, bo znając życie, to jakby weterynarze zweryfikują te nasze konie po tej ostatniej dwudniówce. Życzę koniom zdrowia, trenerom i właścicielom rozwagi, a totalizatorowi życzę, żeby dbał o nasze konie. I chciałem zakończyć tym smutnym akcentem swój zbyt przydługi wywód. No i tyle. No. Smutno mi jest, bo się martwię, co będzie z tymi końmi. Zaraz je będziemy badać. Na razie.